W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat zmarł dziennikarz Maciej Iłowiecki. Publicysta związany z polityką, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery zasiadał Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, był też członkiem Rady Etyki Mediów. Za swoje zasługi dla rozwoju polskich mediów audiowizualnych otrzymał Order Odrodzenia Polski. Tadeusz Maciej Iłowiecki urodził się dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Piekarach Olińskich. Jest absolwentem biochemii na Uniwersytecie Warszawskim. W okresie P R L Iłowiecki pisał dla Polityki, Problemów i Przeglądu Technicznego. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa był redaktorem naczelnym tygodnika Spotkania. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy pełnił funkcję przewodniczącego Rady Głównej Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku pełnił funkcję wiceprzewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W latach dziewięćdziesiątych był komentatorem programu Bolsat, Bumerang. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku brał udział w rozmowach Okrągłego Stołu jako przedstawiciel Solidarności. Był wówczas ekspertem do spraw mediów. Jest autorem wielu artykułów i kilku książek z zakresu nauk o mediach. Za całokształt twórczości został odznaczony medalem Bolonia Restituta.